Na samym początku chcę Cię poinformować, że partnerem tego odcinka jest producent marki AMT Gastro Gus, właściciel sklepu internetowego bestpan.pl. Po obejrzeniu przepisu koniecznie sprawdź w sekcji komentarzy, jaka niespodzianka czeka tam na Ciebie. Zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczycie przepis na genialną grochówkę. Grochówkę, którą wykonacie dosłownie w kilka chwil, bo wykonaną z szybkowaru. Jak ją zrobić, pokażę Wam dokładnie krok po kroku. Wszystkie składniki będziecie mieli w opisie tego filmu albo w sekcji komentarzy, także zajrzyjcie tam i tam. W opisie również znajdziecie wszystkie linki do partnera naszego odcinka, czyli do AMT Gastro Gus, właściciela sklepu bestpan.pl. No i znajdziecie również kod rabatowy na 20%, pasja do gotowania, także koniecznie zajrzyjcie, co tam ciekawego byłoby dla Was na stronie. Zbliżają się święta, może akurat coś wybierzecie dla jakiegoś fana gotowania na prezent. A teraz już nie przedłużając, zabierajmy się do pracy. Przepis, moi drodzy, na grochówkę rozpoczynamy od przedstawienia składników. Oczywiście coś potrzebujemy na wywar. Żeby zrobić fajny wywar na grochówkę, potrzebujemy czegoś wędzonego. Mam tutaj wędzone żeberka, boczek, kości wędzone. Do tego będziemy używać jeszcze tam kiełbasek, ale to podsmażymy bardziej. I z poprzedniego przepisu została mi się gęś, a w zasadzie kawałki gęsi. Nie wyrzucam. W poprzednim odcinku też mówiłem, że fajnie można zużyć takie kawałki drobiu, gęsi w tym przypadku, do wywaru. Trafiło się idealnie, robimy grochówkę, także nic się nie zmarnuje. Kolejno potrzebować będziemy marchew, ziemniaki, może być seler, pietruszka. Ja ani selera, ani pietruszki dzisiaj nie używam. Wywar będę gotował, jak i całą zupę, żeby było szybciej, w szybkowarze. Także szybkowar otwieramy. Dosyć spory, 4,5 litra powinno nam tutaj wystarczyć. Do środka dodaję żeberka, kości, cyk, dwie w zupełności wystarczą, gęsinę. Te składniki na razie zostawiamy. Garnek na razie na bok. Zabieramy się za marchew. Musimy ją pokroić na mniejsze kawałki. Marchewka trafia do gara. Do tego od razu leci sól, pieprz, oczywiście liście laurowe oraz ziele angielskie. Tak to na razie się prezentuje. Całość zalewamy wodą i gotujemy pod przykryciem oczywiście, myślę, przez około 30 minut.
I zabieramy się za kolejne składniki, mianowicie boczek, dolną skórkę odcinamy. Można ją wrzucić również do gotowania, ja tego nie robię. Będę nagrywał w kolejnym dniu fajny bigos, do którego Was już odsyłam, także wykorzystam. A w sam boczek kroimy, moi drodzy, w kostkę około centymetr na centymetr. Boczek mamy pokrojony, od razu przechodzimy do kiełbasek, sztuk dwie, również na pół i tak samo pół plasterki. Następnie zabieramy się za jednym zamachem za cebulkę. Cebulkę kroimy również bardzo drobno. I siekamy również 3 ząbki czosnku. I teraz nie pozostaje nic innego jak na patelni wytopić boczek, dodać kiełbaskę od razu i kiedy boczek odda na tyle tłuszczu, ile powinien, wrzucamy cebulę oraz czosnek i tak naprawdę wytapiamy boczek, aż stanie się fajnymi skwarkami. Nie ma być to tak zwana miękita, ma to być fajnie przypieczone, wtedy będzie aromat, wtedy będzie smak i o to właśnie, moi drodzy, chodzi. Także mięsko na patelnię i wytapiamy. Nie pozostaje nam nic innego jak, moi drodzy, ugotować ziemniaki. Oczywiście w osolonej wodzie. Gotujemy do miękkości i czekamy na pozostałe składniki. Wywar jest ugotowany, wyciągamy skrzydła oraz kości i do środka wrzucamy podsmażony boczek, kiełbasę oraz cebulkę z czosnkiem. I przychodzi teraz, moi drodzy, kolej na gwiazdę tego programu, czyli na groch. Groch łuskany, a więc nie musi być moczony, jeżeli macie groch w łupinach. Oczywiście całą noc najlepiej takiego delikwenta wtedy moczyć. Około 300 gramów, 350 trafia do zupki. I jak jest mowa o grochówce, nie może zabraknąć sporej ilości majeranku, najlepiej takiego domowego albo zaufanego źródła. Zamieszajmy to wszystko, ponownie przykrywamy i gotujemy teraz całość do miękkości grochu, moi drodzy. Myślę, że w szybkowarze też to będzie chwila, moment. Kontrolujcie, obserwujcie.
i za chwilę się widzimy. Ziemniaki ugotowane, dolewamy odrobinę mleka albo śmietany. Do tego pieprz, w moim przypadku pieprz biały. Bardzo ładnie pachnie, idealnie będzie komponował się z grochówką. Nie pozostaje nic innego jak teraz rozdusić wszystko na gładką papkę. Wszystko mamy gotowe, moi drodzy, także jesteśmy gotowi do serwowania. Tak jak wspominałem wcześniej, ziemniaków nie dodawałem do zupy, do gotowania, tylko obiecałem, że zaserwuję je inaczej. I teraz spójrzcie, dwie takie łyżki dosyć spore ziemniaków formujemy na środku talerza. Teraz wlewamy zupę. Niezwykle pachnąca, aromatyczna, dzięki temu, że wszystko zrobione jest na wywarze z kości oraz wędzonych żeberek. Do tego kleks kwaśnej śmietany, troszkę kiełków i można powiedzieć, że wariacja na temat zupy grochowej, grochówki jest gotowa. Tak oto się prezentuje. Pięknie prezentuje się boczek, niesamowicie wszystko pachnie. Spróbujcie koniecznie taką grochówkę z takimi ziemniakami. Jest naprawdę niebywale przepyszna. Wszystko to wykonane w szybkowarze. Na samym początku filmu słyszeliście, kto jest sponsorem tego odcinka. Zajrzyjcie w opis oraz w sekcję komentarzy. Tam znajdziecie kody rabatowe, linki, odnośniki do całego sprzętu, którego używam. A teraz żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego. Cześć, do zobaczenia.